Witam wszystkich bardzo serdecznie. Samanta Karty Klasyczne. Na wstępie z tych ogłoszeń, no to proszę o subskrypcję, subskrybujcie, kto jeszcze tego nie zrobił, no bo wtedy może być kanał bardziej rozwinięty, mogę wtedy też transmisję na żywo na przykład dawać. Tutaj jeszcze, co jeszcze? Lajkujcie jak najbardziej, piszcie, komentujcie, no i dzwoneczki, by być z powiadomieniami na bieżąco, z nowymi filmikami i tak dalej. Zapraszam na taki, zapraszam na horoskop od dwudziestego drugiego do dwudziestego ósmego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Mm, więc to jest też horoskop ogólny, więc nie z każdym może tak rezonować, bo to jest dla bardzo dużej ilości osób, więc no to wiadomo, że dziesięciu może się to sprawdzić, a trzydziestu nie, tak? No, tutaj też proszę mieć taką na uwadze właśnie taką sugestię. No i zaczynamy od lwa, dwudziesty drugi, dwudziesty, coś takiego dzisiaj. Lew, dwudziesty drugi, dwudziesty drugi, dwudziesty ósmy kwietnia, dwudziesty drugi, dwudziesty ósmy kwietnia. Dobrze. Więc lew tutaj zaczyna w poniedziałek z jakąś kartą taką, z jakąś, od, z jakąś szansą otwarcia się właśnie na coś nowego. Więc może Wam się jakaś szansa pojawić. Może szukacie pracy bądź zajęcia jakiegoś dodatkowego, więc tutaj jest szansa, że coś znajdziecie dla siebie. Coś może wpadniecie jakiś, nie wiem, wpadniecie na jakiś pomysł, na przykład otwarcie swojego biznesu, bądź na przykład rozwinięcie go, więc to jest bardzo dużo możliwości. Tutaj też może być, że starsze dziecko, powiedzmy, jeżeli ktoś ma, bo jeżeli ktoś nie ma dzieci, to równie dobrze ktoś może być to z rodziny, jakiś młody mężczyzna, który może też Wam coś podsunąć. Może macie jakieś problemy właśnie, więc tutaj znajdziecie to rozwiązanie przy pomocy właśnie takiego młodego, równie dobrze mężczyzny, bo może coś tam Wam podpowiedzieć, na przykład co zrobić, by było lepiej. <clears throat> We wtorek z kolei uważajcie na jakąś niegroźną chorobę, bo to może być przejedzenie poświąteczne, może to być zwykłe jakieś przeziębienie, jakieś zawianie, no tym bardziej, że ten, w ten poniedziałek, no to różnie bywa. Więc tutaj ogólnie jakiś katar, może jakaś niestrawność, także nic poważnego, ale tutaj uważajcie właśnie na jakieś takie nie, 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 niegroźną chorobę. O.
W środę, w środę tutaj macie jakieś takie, taką fajną kartę, ponieważ tak jak mówię, no to jest właśnie jakaś szansa. Może dostaniecie jakieś zadanie bojowe od szefa, no i będzie to zależało od tego, czy jak wykonacie to zadanie, czy na przykład otrzymacie awans, czy nie. Więc to jest ogólnie otwarcie takiejś, jakichś bram. Jakieś możliwości przed Wami są, więc yy, także tutaj powinniście to, no jakby to powiedzieć, wykorzystać szansę, aczkolwiek yy, z drugiej strony wykonywać na przykład dobrze polecenia, prawda? Ponieważ, no tak jak mówię, no to może właśnie wiązać się z tym, jak wykonacie dane zadanie yy, z tą właśnie szansą. Może tak być, że poznacie jakichś klientów, na przykład osoby, które będą zainteresowane, te osoby, które mają właśnie własną działalność, no to może też nowi klienci, no to jest automatycznie też no i większa jakaś ilość pieniędzy, więcej pracy, ale coś za coś, prawda? W czwartek uważajcie na złodzieja, bo to zamykajcie po prostu szafki, zamykajcie samochody, pilnujcie torebek. No jest poświątecznie, więc niektórzy w portfelikach praktycznie mają grosze. No to chętnie by tam coś było można zwędzić i sprzedać. Więc uważajcie, pilnujcie właśnie szafek w pracy, pilnujcie torebek. Czwartek. W piątek możecie dostać jakieś informacje, jakieś wiadomości będziecie dostawać, czy to przez telefon, przez maila, przez es em esy, no, listownie też równie dobrze, tak? Bo kiedyś to tylko było listownie. No i też mogą być, ale to też mogą być takie informacje, takie wiadomości, też takie jakieś plotki, więc uważajcie tutaj, bo no może coś sąsiadka wam nagada, no a wy się zdenerwujecie. Więc uważajcie tutaj na takie właśnie informacje, na takie jakieś plotki. No ale to też może być, że jakieś ważne rozmowy będziecie przeprowadzać. Nie wiem, czy to z dzieciami na przykład, czy to będzie z mężem, z żoną, z tą drugą połówką na przykład. No tutaj jest dużo opcji, więc może coś w rodzinie będzie trzeba wyjaśnić. Więc tutaj ogólnie są wiadomości w piątek i, mm, i jakieś poważne rozmowy. W sobotę z kolei tutaj macie taką e, kartę imprezy. Możecie spodziewać się gości, imprezowania, może dowiecie się o czymś, będzie trzeba to oblać, więc tutaj uważajcie, że, żeby tak w miarę się czuć w niedzielę, tak? Także ogólnie to jest jakaś, tak jak mówię, impreza, goście, nie przesadzajcie z alkoholem, e, ponieważ no coś, coś szykuje się, no może ktoś ma coś do oblania, e, także tutaj będzie jakaś w sobotę impreza i to nawet dosyć duża, bym powiedziała. W niedzielę z kolei Możecie spotkać kobietę z rodziny, czy to na spacerze, czy to koło kościoła, tak? Będzie to pogawędka, taka może to dawno osoba niewidziana na przykład, bo wyjechała za granicę, akurat na święta przyjechała. Jakaś kobieta z rodziny, może to być, oznaczać również kobietę jakąś dawno niewidzianą, na przykład ze szkolnych lat, prawda? No, także tutaj ogólnie też taka jest e, właśnie informacja, że kogoś możecie spotkać, może dalej, może dawno niewidzianego, ale to też jest e, taka praca jakby dodatkowa, o, tak to powiem. Ponieważ ta osoba z rodziny, powiedzmy, czy ta znajoma, którą dawno żeście nie widzieli, może Wam właśnie zaproponować jakieś zajęcie dodatkowe, jakąś pomoc, bo może ma swoją firmę, brakuje jej rąk do pracy, no i jeżeli czegoś szukacie oczywiście. Bo jeżeli możecie też równie dobrze znaleźć na przykład w internecie coś, tak? To jest taka właśnie karta mówiąca o zajęciu dodatkowym, coś tam na jakiś tam, na jakąś część etatu na przykład, czy jakaś dom, w domu praca, czy po prostu pomaganie komuś. To jest takie zajęcie dodatkowe, kto ma czas i, i się po prostu mu nudzi. No, także tutaj lwy troszkę powinny no, uważać w tym tygodniu, ale tutaj też są dobre wiadomości, więc nic takiego złego. No, ale uważajcie, uważajcie, bo to warto być ostrożnym. No i teraz u panny dwudziestego drugiego, dwudziestego ósmego kwietnia, dwudziesty drugi, dwudziesty ósmy panna. dwudziesty drugi, dwudziesty ósmy panna. Dobrze, dwudziesty drugi, dwudziesty drugi, dwudziesty ósmy panna. Dobrze, poniedziałek. Mhm. Dobra. Więc tak, panna w poniedziałek tutaj może liczyć na ogólnie na partnera, na, na znajomego jakiegoś, na jakiegoś przyjaciela, no może się gdzieś tam spotkacie, przypadkowo, nieprzypadkowo. No tutaj jeżeli chcecie na przykład o czymś pogadać, o pracy, o piłce nożnej, no to tutaj bardziej do mężczyzn, do mężczyzn się zwracam, no to tutaj właśnie z przyjacielem y, można pogadać. Ale ogólnie, że jeżeli macie właśnie tak kobiety chciałyby porozmawiać na jakiś temat, coś skonsultować, to też równie dobrze mogą właśnie liczyć taką osobę od serca, yy, płci oczywiście męskiej. Czyli to być może żona, yy, mąż, mąż, yy, mąż, partner, Nie wiem, dobry przyjaciel na przykład, kolega jakiś taki, to jest taka osoba, do której macie zaufanie, więc zwracajcie się właśnie do takiej osoby w poniedziałek, jeżeli macie właśnie jakiś problem, jakieś spostrzeżenia, chcielibyście właśnie pogadać o czymś, no to tutaj yy, do przyjaciela najlepiej. Wtorek z kolei macie jakieś spełnienie planów i marzeń, ponieważ tutaj jeżeli macie jakieś plany na przykład związane z nową pracą, zmiany pracy, szukacie tej pracy, więc tutaj ogólnie macie takie zielone światełko, ponieważ to Wam mówi, że coś Wam się zaczyna spełniać. Jeżeli chcecie coś własnego otworzyć, jak najbardziej realizujcie, bo we wtorek macie po prostu taki dzień, to jest Wasz dzień, w którym powinniście coś realizować właśnie. Może to równie dobrze być związane z dzieckiem bądź z młodym człowiekiem. A jeżeli nie macie dzieci, no to może być równie dobrze ktoś z rodziny, prawda? Może Wam jakiś pomysł podsunąć, bo ja słyszałem, widziałem czy czytałem, tak? No i tu Wam coś może zaiskrzyć w główce, a to jednak chyba to jest to, powinnam się zastanowić, powinienem się zastanowić, tak? W środę macie też e, takie, takie niepokoje w rodzinie. Może nie tak w rodzinie, jak e, ona mówi o niepokoju ogólnie w sercu, ponieważ jeżeli macie jakieś problemy właśnie w związku, no to też to mówi właśnie o jakimś takim zakończeniu, jakimś romansie toksycznym, uciążliwym, jakieś zakończenie związku, jakieś kłótnie, jakieś nieporozumienia, sceny zazdrości. Także tutaj w środę uważajcie właśnie na takie rzeczy. W czwartek możecie liczyć na starszego pana, który to jest najczęściej z rodziny, może to być wujek, dziadek, tata, starszy brat na przykład, tak? Jeżeli by faktycznie coś się wydarzy w tym, w tej środę, w tym, w tym dniu, w środę, no to chcielibyście z kimś pogadać, wyżalić się na przykład, czy choćby jakąś radę uzyskać, no to w czwartek tutaj bijcie właśnie do takiego człowieka, ponieważ on Wam doradzi, on Wam pomoże, on zawsze Wam jak najbardziej dobrze życzy. To jest taki dobry człowiek, ale jeżeli nie macie takiego człowieka, może to być jakiś przyjaciel, taki też właśnie dobry, który życzy Wam dobrze. O. W piątek macie imprezę jakąś, jakieś goście Wam się mogą zjechać.
na głowę, może, może chcą coś oblać, po prostu, może tak znienacka, o, dawno gdzieś tam nie widzieliście się, więc to ogólnie w sobotę, w piątek jest impreza, nie nadużywać właśnie takiego trunków, bo tutaj w piątek mówi się dos- o dosyć grubej imprezie, tak bym to powiedziała. W sobotę możecie otrzymywać jakieś wiadomości, listownie, przez es em es a, przez maila na przykład. Mm, mogą to równie dobrze być zwykłe jakieś plotki, więc tutaj uważajcie właśnie na ludzi. No ale to też mogą być jakieś e, na przykład e, poważniejsze rozmowy. Czy to będzie trzeba przeprowadzić właśnie z tą swoją drugą połówką, czy z dzieciami, czy może jakieś sprawy rodzinne będzie trzeba wyjaśnić. Więc tutaj coś właśnie takiego jest, że sobota to są jakieś informacje, no i jakieś rozmowy związane z tym. W niedzielę możecie spotkać przypadkowo na przykład kogoś z rodziny, to jest, to jest kobieta. To może być na przykład, że przyjechała na święta, dawno niewidziana jakaś kobieta z rodziny, kuzynka, siostra i tak dalej. Może to być równie dobrze osoba dawno niewidziana na przykład ze szkolnych lat. I to też jest taka karta, która mówi o jakimś zajęciu na przykład dodatkowym. Jeżeli czegoś szukacie, może coś znajdziecie dla siebie, powiedzmy przez jakieś ogłoszenia, e, przez, e, przez serwis jakiś na przykład w internecie. Ale to też może oznaczać, że właśnie taka kobieta na przykład z rodziny, czy ta znajoma może Wam zaproponować jakąś dodatkową pracę, bo na przykład ona ma jakiś swój interes i brakuje im rąk do pracy. I to jest takie zajęcie nie takie, no można powiedzieć tam powiedzmy na pół etatu, czy tam na niewiele tam na, na tak po prostu, jeżeli ktoś ma chęć, ma czas i chce sobie coś dorobić, no to jest takie właśnie też równie dobrze zajęcie dodatkowe, więc ogólnie panna, tak jak widać, tydzień w miarę fajny. No i teraz będzie waga do dwudziestego drugiego. Waga dwudziesty drugi, dwudziesty ósmy kwiecień. Waga dwudziesty, dwudziesty drugi, dwudziesty ósmy kwietnia. dwudziesty drugi, dwudziesty ósmy kwietnia. Dobrze, waga dwudziesty drugi, dwudziesty ósmy.
Dobrze, więc waga tu powinna w poniedziałek uważać na jakąś kobietę, ponieważ to jest kobieta ogólnie z jakimiś problemami, żeby was gdzieś nie chciała wciągnąć w jakieś swoje intrygi, jakieś swoje problemy. No ale to też często mówi się o, właśnie, że ta karta mówi o teściowej, więc mm, teściowa, no to może faktycznie w drugi dzień świąt wpaść i może jej nie zasmakować kotlecik albo placuszek, jakieś ciasto, prawda? Więc tutaj w poniedziałek uważajcie na taką kobietę. Z kolei we wtorek, jeżeli już e, się wszystko ładnie wyprostuje, macie, się, macie jakąś spełnioną, spełnienie się zamiarów. Może szukacie jakiejś pracy na przykład, bądź jesteście na etapie zmiany pracy, bądź chcielibyście coś zmienić w swoim życiu. Tutaj we wtorek zaczynajcie, po to macie kartę jako taką interesującą przyszłość, może jakieś zadanie bojowe dostaniecie od szefa i będzie to ważyło na, ty, na to, jak to wykonacie, bo może tutaj Wam się na przykład awans kroić, tak? E, więc ogólnie to jest e, właśnie jakieś spełnienie się zamiarów, jakaś interesująca przyszłość, ale to też może dotyczyć właśnie dziecka. Jeżeli macie dziecko, takie, takie starszego dziecka oczywiście, które jest na etapie już szkoły na przykład ponadpodstawowej, tak, młodego mężczyznę, to on Was też może właśnie powiedzieć, że słyszałem, czy czytałem, czy widziałem, że na przykład są jakieś etaty, kto szuka pracy, bądź ktoś jest na zmianie tej pracy, są jakieś etaty wolne, na przykład w tej firmie, czy w tej, czy może Wam coś podsunąć, no weź mama, tata, weźcie, załóżcie fajną swoją firmę, macie święty spokój, a to pójdzie na rynku, czy to, tak? No, także tutaj warto wziąć pod uwagę właśnie też zdanie takiego człowieka. W środę z kolei uważajcie na jakąś chorobę niewielką, może to być po prostu jakaś infekcja niewielka, katar, ból głowy, przewianie, nic poważnego, ale no tutaj uważajcie, żeby tutaj na przykład mm, pojedziecie do pracy, żeby tak się nie śpieszyć za bardzo, żeby, żeby sobie gdzieś tam gdzieś krzywdy nie zrobić, czy nie przewrócić, czy coś takiego. W czwartek, no uważajcie, ponieważ to są jakieś niepokoje w miłości, mogą być jakieś sceny zazdrości tutaj. To też jest taki koniec na przykład romansu, może już po prostu nie ma sensu tego ciągnąć. Jest to koniec jakichś związków, które naprawdę Wam gdzieś tam, nie wiem, przeszkadzają, uciążają Wam życie, są takie uciążliwe.
Więc no, zgasło. Więc tutaj uważajcie po prostu, bo w piątek, no to właśnie, nie w piątek, w czwartek. W czwartek właśnie to jest taka karta, która mówi, że coś może w miłości się niefajnego dziać. Mogą być równie dobrze jakieś kłótnie, nieporozumienia, także uważajcie. W piątek z kolei już tutaj się wszystko pomalutku klaruje i to jest jakieś spełnienie się życzeń, spełnienie się planów. Może to być, że faktycznie coś, szukaliście na przykład tej pracy i na przykład dostaliście od, od przyszłego pracodawcy na przykład zaproszenie na rozmowę, tak? No albo że, że faktycznie ten projekt żeście dokończyli, no i tutaj macie szansę na awans lub coś takiego. Ogólnie, no to tak jak mówię, no tutaj ta karta też mówi o młodym człowieku, także może być tak, że właśnie przyjdzie do Was, powie: mamo, tato, no ja idę do tej szkoły, którą wy tak bardzo chcieliście, żebym ją wybrał. Więc ogólnie w piątek może coś właśnie takiego się zdarzyć. W sobotę możecie liczyć na partnera, na przykład na męża. Jest to na, ogólnie na mężczyznę, ponieważ, e, ponieważ no tutaj to jest taka osoba od serca, której ufacie i która jest taka wam oddana, można powiedzieć. Więc jeżeli macie jakiś problem, chcielibyście gdzieś z kimś pogadać, czy nawet wyżalić się, czy zapytać się o radę, więc tutaj w sobotę właśnie macie takiego mężczyznę koło siebie, więc pytajcie, na pewno wam to na dobre wyjdzie. W niedzielę macie taką osobę młodą, może to być na przykład kobieta, czy to córka, czy to ze strony brata, siostry, jakaś młoda osoba, która może wam w czymś pomóc. I to jest taka właśnie pani, taka młoda kobieta, która wam da jakieś na przykład nadzieję na lepsze, że coś będzie fajnego. No może wam pomoże w pracy, może wam pomoże na przykład napisać gdzieś tam jakiś C V, o. Czy może wam jakąś na przykład powie jakieś informacje na temat jakiejś pracy, na temat etatów, czy coś wam nawet doradzi, czy ogólnie, czy wam w czymś pomoże. Może tak być, że chcielibyście równie dobrze, żeby wasza córka szła na te studia, czy na te. Więc to też tak może być, że ona właśnie wam powie: mamo, tato, tak, idę tam, gdzie bardzo pragnęliście. Więc ogólnie w niedzielę macie bardzo fajne takie, takie wiadomości. No, ten początek tygodnia nie za fajny, ale później, tak jak mówię, tutaj już od piątku już powinno być coraz, coraz, coraz lepiej, więc e, spokojnie.
No i teraz będzie skorpion, dwudziesty, dwudziesty drugi. Co mi się ta świeczunia nie chce palić? O, już. Dobra, skorpion dwudziesty drugi. Dobrze, no i skorpion dwudziesty drugi, dwudziesty ósmy. Skorpion dwudziesty drugi, dwudziesty ósmy. Dobrze. Więc będzie skorpion. Mhm. Więc tak, skorpion w poniedziałek ma bardzo taką fajną kartę. Jest to karta triumfu, zadowolenia, sukcesu. Eee, możecie dostać jakieś wiadomości dobre, możecie świętować, może coś Wam e, ogólnie coś wypali, może coś, nie wiem, no w poniedziałek może jakieś oferty fajne pracy znajdziecie. E, więc tutaj ogólnie, tak jak mówię, jest to zadowolenie, jest to uśmiech, jest to sukces. Także w poniedziałek bardzo fajna karta. We wtorek jedynie co uważajcie troszkę na jakąś niegroźną chorobę, może być to jakaś niewielka niestrawność, przejedzenie na przykład, no albo po prostu przewianie, no troszkę lenistwa, no także we wtorek uważajcie właśnie, żeby was gdzieś nie zawiało. W środę macie taką kobietę koło siebie, często też się mówi o teściowej, więc to jest taka osoba, która ma jakieś problemy, będzie chciała was gdzieś tam uwikłać w jakieś swoje tam intrygi. To też może być jakaś kobieta w pracy, która by chciała wam gdzieś kłody podrzucić pod nogi, więc może gdzieś tam u szefa gdzieś coś, jakiś głupot nagadać. Także uważajcie, jeżeli macie taką osobę i wiecie o niej, no to bardziej ją obchodźcie szerokim łukiem w miarę możliwości. No tam o pogodzie można porozmawiać. Nie wnikajcie w tematy ani nic, bo możecie mieć jakieś problemy z nią.
W czwartek macie jakąś imprezę, może coś się dowiecie, może coś będzie, także albo ktoś do Was wpadnie, albo Wy do kogoś pojedziecie. Więc tutaj ogólnie są goście, jest impreza, jest świętowanie czegoś, więc niekoniecznie musi to być u Was, może to być, że po prostu gdzieś się wybierzecie, dostaniecie zaproszenie, no i impreza się przedłuży, więc uważajcie. No uważajcie w sensie, żeby tam gdzieś na drugi dzień, o w piątek, żeby się dobrze czuć, żeby być fit, jeżeli ktoś idzie do pracy, no to żeby później tam nie było, że główka boli. W piątek mogą być jakieś sceny zazdrości, jakieś niepokoje w sercu, jakieś niepokoje ogólnie uczuciowe, więc tutaj też mogą być jakieś zakończenia jakiegoś romansu, na przykład, czy to z waszej inicjatywy, czy z inicjatywy tej drugiej osoby. Jakieś zakończenie może też być jakiegoś związku. No czasami nie warto się dusić. Nie warto się dusić, więc e, mogą być właśnie w stałych związkach jakieś nieporozumienia uczuciowe na przykład. Jakieś, tak jak powiedziałam, sceny zazdrości. W sobotę znowu, <coughs> w sobotę z kolei macie taką, takie wybawienie z problemów materialnych, możecie dostać jakąś podwyżkę, jakiś dar pieniężny, może ktoś wygrał i będzie dzielił, tak? Jest to ogólnie karta właśnie finansów, może faktycznie dowiecie się o jakiejś podwyżce, coś wam wpadnie, jakieś, jakieś tam niewielkie pieniążki na przykład, no, czy wielkie, czy niewielkie, no w zależności co jak kto rozumie, prawda? No ale tu ogólnie jest jakiś koniec problemów, no może być, że znajdziecie właśnie rozwiązanie swoich problemów finansowych. Także ogólnie sobota bardzo fajnie się zapowiada, może coś, faktycznie jakaś premia, czy coś, może szef coś da. No i w niedzielę jakieś wiadomości, czy to przez maila, przez telefon, przez es em esy. Możecie jakieś wiadomości dostawać, mogą to równie dobrze być jakieś plotki, czy tam sąsiadka coś uwidziała, źle zrozumiała i, no i też może wam coś donieść. Więc yy, czy to związane właśnie z, z tymi wiadomościami, czy to już będzie odrębna sprawa, to też zależy, bo tutaj też są takie poważne rozmowy, więc to mogą być właśnie związane z tymi wiadomościami. Jakaś poważna rozmowa będzie trzeba, będzie trzeba przeprowadzić poważną rozmowę. Albo może to po prostu być, że coś w rodzinie na przykład się wydarzyło, czy ktoś będzie chciał coś wyjaśnić poważnie. Więc tutaj to, to różne jakieś, czy to właśnie tak jak mówię, wiadomości, no i związane z tym mm, mogą być równie dobrze e, jakieś rozmowy. No, także, ale ogólnie bardzo tydzień taki w miarę taki fajny, także tutaj poradzicie sobie, także mówię, to jest też mm, ogólny. E, Dziękuję za wysłuchanie. Zapraszam na pozostałe filmiki, które tam są już i które jeszcze będą. E, Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia do następnego filmiku. Pozdrawiam, pa pa!